Tym razem film instruktażowy. Jak przewozić motocykle.
Trzeba było nagrać, panie Zeniu, jak był wyciągany.
No szkoda, że mnie nie było, też żałuję właśnie, dopiero zauważyłem, ale tak, o, przewieziony był w tym samochodzie, szyby oklejone specjalnie, bo wystawał.
Mateusz, ten rozpiąć łańcuch. Zaraz znajdziemy spinkę.
To jest Kawasaki, jaki model? KLE?
KL 250.
KL 250.
Rocznik 80.
Rocznik 80, Twin Shock. Podwójny amortyzator. Jutro będzie jechał.
Idziemy na film.
Ale będzie się jechał razem, ale jednak Ryszard Augustyn ma, nie, co wiem, Maciej Ciaptak-Gąsienica ma też na podwójnych amortyzatorach, ale będzie startował w innej klasie, bo on jest vintage, a wy jesteście Twin Shock.
Aha, bo to jest starszy, nie?
Także jest nadzieja, że nagroda będzie.
Widzisz, Mateusz? Coś będziesz miał.
Tak.
O, tutaj pokażemy, gdzie on był. Jeszcze, o, tu jest koło.
Tutaj był ładnie zapakowany, panie Zeniu, o.
Tu był ładnie zapakowany, tu jego miejscóweczka, o. Tak spał sobie całą drogę po drodze. Na karmienie się zatrzymywaliście, czy nie?
400 km.
No, po drodze stanęliśmy. Tak 370 przejechał.
I tak 370 km przejechał. No naprawdę jestem.
Pomału, pomału, czekaj, bo tu jeszcze musi wejść ten.